Gdzie a należy do zbioru liczb rzeczywistych. No okej, dokończ zdanie. Wybierz dwie właściwe odpowiedzi. Liczba x jest wymierna dla... O co chodzi? No, mamy generalnie posprawdzać, popodstawiać tu te różne dziwne liczby i sprawdzić, kiedy wynik nam wyjdzie wymierny. Wymierny to o co chodzi? Chodzi o to, gdzie no nie będzie żadnych pierwiastków takich, czyli że da się policzyć, albo inaczej, da się zapisać w postaci ułamka. No i co my teraz mamy zrobić? Spójrzmy sobie na razie w ogóle na tę liczbę, bo tutaj tak jest dosyć ciekawie zapisane jakiś pierwiastek z 8 minus pierwiastek z 2. A przecież, co to jest inaczej pierwiastek z 8? No pierwiastek z 8, nie wiem czy się zgodzisz, to jest inaczej 2 pierwiastki z 2. Ok. I co dalej? No 2 pierwiastki z 2 odjąć 1 pierwiastek z 2. No i to jest 2 odjąć 1, no to jest 1 pierwiastek z 2. I on jest do potęgi trzeciej. Ok. A ile to jest pierwiastek z 2 do potęgi trzeciej? No to jest 2 pierwiastki z 2. Czyli tak naprawdę liczba x, którą nam podano tutaj w zadaniu, to wynosi a kwadrat razy 2 pierwiastki z 2. No i teraz musimy się zastanowić, ok, ma to być liczba wymierna. Wymierna. Kurczę, ale na spokojnie, no bo tu jest zawsze pierwiastek. Czy to już jest niewymierne? A oni chcą, żeby ona była wymierna. Wymierna. Czyli jedyna opcja, uwaga, żeby ten pierwiastek tu zniknął, to to, co stoi tutaj za a kwadrat, to to powinien być pierwiastek z 2. Dlaczego? Bo jak to będzie pierwiastek z 2, no to zgodzisz się ze mną, że pierwiastek z 2 razy 2 pierwiastki z 2, pierwiastki się ze sobą wymnożą, da nam to dwójkę, 2 razy 2 wyjdzie 4, koniec, będzie to liczba wymierna. Czyli jedyna opcja, tu za tym czymś musi się kryć pierwiastek z 2. Każda inna liczba odpada. Zatem dochodzimy do wniosku, że ok, czyli to, co się tam kryje, a kwadrat ma to być pierwiastek z 2.
Zatem ile wynosi a? No, muszę to spierwiastkować. A co nam wyjdzie, jak ja nałożę pierwiastek na pierwiastek? No robi się ciekawie, nie wiem, czy pamiętasz, to kurczę, czegoś takiego to nie spotkałem jeszcze chyba na podstawie, że pierwiastek na pierwiastek, chociaż może mogłoby być, pierwiastek z pierwiastka to jest inaczej pierwiastek czwartego stopnia i to jest jedna z naszych poprawnych odpowiedzi, no czyli D. Boże, nie D. No tak, nie, D, dobrze powiedziałem, D. Czy masz pytania na razie do tego momentu? Pytanie, skąd wziąć drugą liczbę, która tam być nam pasuje. No, trzeba porzeźbić. No bo ja powiedziałem, że tu pierwiastek z dwóch wykasuje nam ten pierwiastek, ale patrzę na te nasze odpowiedzi i w sumie no jest jeszcze taka liczba, która by fajnie nam to skasowała. Pierwiastek z 18. Dlaczego akurat pierwiastek z 18? No bo przecież wiemy, że pierwiastki się mnoży, a jak 18 zrobię razy 2, to przecież to jest 36, a istnieje, wiemy, pierwiastek z 36, to jest 6. No to co wtedy powinniśmy zrobić? To samo. A kwadrat ma być nasze magiczne pierwiastek z 18. Znowu ta sama sytuacja, czwartego stopnia z 18. Ok, mam odpowiedź A, finito.
Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Chcesz zostać lekarzem lub inżynierem? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.